Cześć. Jadę właśnie do klienta z taką malutką awarią. W zasadzie mamy nowego pracownika. On się uczy i rozwalił nam już trzy zamki. I oczywiście nie zrobił tego specjalnie. To jest przypadek. Jakby i dlaczego wywnioskowałem, że to on? Bo miałem takie podejrzenia po dwóch pierwszych zamkach stwierdziłem, nie no okej, no to się zdarza. No bo to się po prostu zdarza. Ale przy trzecim zamku podczas trzech tygodni? Tak. No nie, stwierdziłem, że to już nie jest y, przypadek. To coś tam się musi dziać, więc po prostu powiedziałem, słuchaj, wsiadamy w auto, ja z tobą pojadę, chciałbym ci pokazać coś na automacie, weź mi go otwórz. I oczywiście te zamki padają tylko w solidach. W związku z tym, że on po prostu wkładał kluczyk i zamiast jak wyleciała nie zawsze w solidach, właśnie to jest niestety uciążliwe, że ona, ta łapka nie zawsze wyskakuje, tak jak na przykład w Vendo. Mm, tylko czasami trzeba ją sobie tam gdzieś podwadzić delikatnie, albo nawet chociaż palcami tak ją wycisnąć. Rzadko, bo rzadko, ale, ale coś takiego się dzieje. I ona też nie wyskakuje z takim impetem, więc takim odruchem naturalnym jest to, że ciągniesz po prostu za kluczyk. Jak ciągniecie za kluczyk, no to niestety dwa, trzy, cztery razy wkładka wytrzyma, za piątym razem zwyczajnie ona odpuści i, i się zatnie. Po prostu przez siłę. No i on dokładnie tak robił. Także po prostu zacznę wiercić, pokażę wam, mam taką nadzieję, bo to jest akurat w szkole, więc mam nadzieję, że nie będzie dużo dzieci, albo trafi po prostu na lekcję. Wtedy to w ogóle byłoby zainteresowanie. Bardzo duże i wiercenie raczej to nie jest dobry pomysł. Także mm, pokażę wam już jak wiercę, w którym momencie ja zaczynam to wiercenie, bo te dwa, dwie pozostałe wkładki udało się naprawić w ogóle, więc jakby zaczęły działać i żyją. A nie, przepraszam, sorry. Jedna padła, jak był automat otwarty, więc nie było problemu, po prostu się wymieniła, a tą drugą udało się naprawić, tak, to było tak. Ta trzecia niestety już ktoś pojechał inny, próbował włożyć kluczyk i, i lipa. Więc ja tam jadę osobiście i przy okazji wam pokażę, jak, jak my sobie z tym tematem radzimy i rozwiercamy. Znaczy w zasadzie wszyscy radzą sobie dokładnie tak samo, no po prostu zostaje wam rozwiercenie. No, nic więcej tam niestety nie, nie zaradzimy. Można tam coś próbować psikać i tak dalej, ale nie, jak już nie wchodzi kluczyk, to już sprawa jest pozamiatana. Także za chwilę będę wam pokazywał, jak sobie tam wiercimy.